Kurwa, pierdolę to. Tego gówniarza. No kurwa, jak tak można? Kurwa! No gdzie z tym ryjem? Kurwa! M S T? M S T, kurwa! On użył boma na merchanta, żeby zanegować efekt! Kurwa!
Mój Boże, no!
Boma na merchanta! Boma na merchanta! Na minus dwa poleciał! Kurwa mać! Kurwa mać! Ile mam życia?
Pięć czterysta.
Zajebiste życie! Tak mam w chuj, że będę cię nakurwiał Psychic Commander. Srał cię pies. Z efektem w tego skurwysyna. A Blizzarda dociągnij, to ci łeb urwę. Są nagrane nawet. No jak? Równo cztery dziewięćset? Jak? Kurwa jak? Jak? Ty nawet tego nie przemyślałeś! Kurwa, nawet tego nie przemyślałeś! W L S jeszcze, kurwa! M S T? M S T, kurwa! To jest chore na mózg.